Jak uruchomić biznes subskrypcyjny jednym postem w social media? Bez produktu i bez płatnej reklamy. Kilka miesięcy temu napisałem post na LinkedIn z zaproszeniem do przyłączenia do mojego programu. I na koniec dnia miałem już dziesięciu chętnych, a po tygodniu około trzydzieści osób. I dwa tygodnie później wystartowaliśmy. I w momencie, kiedy pisałem ten post, nie miałem produktu. W tym filmie opowiem Ci, co spowodowało, że jednym postem byłem w stanie wystartować zupełnie nowym biznesem. Ja się nazywam Filip Nowicki, jestem twórcą programu subskrypcje kropka pro kropka p l. Uczę w nim konsultantów, mentorów, trenerów, w jaki sposób z biznesu, w którym sprzedają godziny, pojedyncze godziny czy dni, stworzyć biznes, który jest stabilny, oparty o model subskrypcyjny, który daje dużo więcej pewności. I właśnie ten model wykorzystałem przy budowaniu swojego biznesu. To znaczy stworzyłem program, za który uczestnicy płacą co miesiąc za dostęp, a nie jednorazowo jak na przykład za kurs, który musiałby kosztować tysiąc czy dwa tysiące złotych, a ta miesięczna cena dostępu jest znacznie, znacznie niższa. Także jeżeli prowadzisz podobny biznes, czyli szkolenia, coaching, consulting, to możesz tak samo wykorzystać ten model subskrypcyjny, żeby zaoferować klientom dużo więcej wartości i jeszcze twoje osobiste wsparcie, ale pracować w modelu grupowym, a nie jeden na jeden. Dzięki temu, jak ten program będzie się rozrastał, to twoje dochody będą rosły, ale będziesz pracować tyle samo, bo z grupą większą czy mniejszą po prostu pracuje się poświęcając tyle samo czasu. I to średnio dziennie wychodzi powiedzmy cztery pięć godzin pracy, żeby taki program móc rozwijać i wspierać uczestników, ale również żeby robić marketing takiego programu. Także wystarczy trzydzieści minut dziennie, żeby taki biznes stworzyć. I jeżeli przyłączysz się teraz do mojego programu, to otrzymasz kurs wideo, który cię krok po kroku poprowadzi przez wszystkie etapy tworzenia takiego biznesu. Spotkania na żywo dwa razy w miesiącu, które są nagrywane, gdzie możesz zadać swoje pytanie, ja ci na nie odpowiem. I dostęp do społeczności uczestników, gdzie wszyscy sobie wzajemnie pomagają. I co najważniejsze, nie musisz w tym momencie mieć pomysłu na swój produkt, bo z tym też ci pomogę w tym programie. Także wejdź na stronę subskrypcje kropka pro kropka p l, dołącz do programu i zaczynajmy.